Ja myślę, że dzisiaj jest troszkę łatwiej z tymi rzeczami.
Tak.
Bo jednak 40 lat temu po pierwsze żyliśmy w epoce, która zakonserwowała pewne mity polskie. Musiała zakonserwować, bo to była obrona przeciwko no, kolejnej okupacji, no, komunie. I ta konserwacja na dobre i na złe była, tkwiła w nas i bardzo trudno było ją przeskoczyć. Wielu ludzi po prostu tego nie umiało zrobić. Albo uważało, że świętym obowiązkiem jest podtrzymywać pewne mity. A Swinarski oczywiście podkopywał te mity, to znaczy on próbował objaśnić tę rzeczywistość wielokierunkowo i w związku z tym właśnie wymyślał takie sceny. I w związku z tym <clears throat> oczywiście myśmy mieli przypadek pani redaktor, która oczywiście z takich spektakli wychodzi notorycznie, w związku z tym nie należy się tym przejmować, prawda? Natomiast gorzej miał Konrad Swinarski, gorzej, ponieważ po jego Nieboskiej komedii, która była arcydziełem, no, mnie ten spektakl zatykał po prostu, jak patrzyłem na to, wyszedł i powiedział, że to jest chuligaństwo intelektualne Jarosław Iwaszkiewicz. A to była potęga nie krytyki, ale pisarstwa, no, jakiegoś społecznego istnienia i tak dalej, i tak dalej. Prawda? Świat nauki Krakowskiego Uniwersytetu oburzał się na spektakle Swinarskiego. W związku z tym po 89 wiele mitów zgasło same przez się. Po prostu stworzyła się tak kompletnie inna sytuacja, że młodym reżyserom jest i łatwiej, i trudniej, bo już jasne jest, jak istnieje pewna pokaźna ilość mitów, no to nic, tylko się do nich dobierać, prawda? Uczulać te punkty, naznaczać, prawda? Dotykać, puszczać tą złą krew. Fantastyczna sytuacja, no to musi robić reżyser, no bo on przecież widzi rzeczywistość, prawda? Albo, no jeżeli chce ją, że tak powiem, sprowadzić do rzeczywistości, a nie do mniemanej rzeczywistości, to musi to robić. W związku z tym sama sytuacja polityczna dokładnie wyrzuciła za burtę sporą ilość mitów. Więc jakby reżyser ma łatwiej, bo już jakby żyje w swobodnym, wolnym kraju, z drugiej strony ma trudniej, bo musi poszukiwać gwałtownie tych miejsc, które może uczulić. Wtedy one istniały właściwie w każdym momencie. Gdziekolwiek się tam dotknęło, to jednak jakby ta hibernacja polskości w komunizmie o wiele mocniej ciążyła nad publicznością, nad nami. Bardzo trudno było przeskoczyć te mury. One były w sposób oczywisty stworzone w naszych duszach. Więc jak mówię, no, to trochę, że tak powiem, Oburzanie się na spektakle Starego Teatru, w tym sensie, bo rozumiem to pytanie nieco szerzej, no to chyba jest po prostu o wiele, że tak powiem, delikatniejsze, mniejsze, z tych powodów, o których powiedziałem. O wiele trudniejszą sytuację mieli twórcy w latach 60., 70., jeżeli chcieli się naprawdę do tego wszystkiego dobrać. No ale sytuacja była taka, że trzeba było kochać Polskę. No bo co? Jej nie było, w związku z tym trzeba ją było kochać. Ale to ten sam problem miał Wyspiański. Trzeba było kochać Polskę. A on mówił, ludzie, rany boskie, przecież to już jest choroba, w którą wyście wpadli. Zobaczcie. I napisał Wesele. No bo zobaczył, jak ten człowiek pod koniec, prawda, czy początek XX wieku, jak on naprawdę wygląda. Że to jest schorowany strasznie Polak. No i tylko po prostu podotykał bardzo mocno w tym miejsce. Pamiętamy, jaka była reakcja. Pół Krakowa się obraziło, a potem wystawili mu pomnik. No i to jest odpowiedź na pierwsze pana pytanie.